Witam serdecznie wszystkich, Sai Ram. Dzisiaj znowuż nagrywam w jaskińce. Kto wie, całkiem fajne miejsce. Przede wszystkim w tym odcinku chcę wyjaśnić, może nieco nakreślić system kolorów. I skąd się wziął? Skąd się wzięło całe to moje stopniowanie Gayatri? Otóż ja praktykuję Gayatri już od x czasu, 10 dziesięciolecia. Nie jednakowo intensywnie, ale od pewnego czasu, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, w tym roku. No, mamy bardzo trudną sytuację pokoju na świecie. I to mnie zmobilizowało, to zagrożenie wojną, to zagrożenie dominacją elit, resetem społecznym, gospodarczym pod każdym względem i zniewolenie społeczeństwa, a z drugiej strony zapowiedź nadchodzącej Satya-yugi przez Bhagavana Sri Sathya Sai Baba, jak i wiele, wiele innych przepowiedni, nie tylko on tu zapowiedział, że wprowadza, ale praktycznie większość religii głównych ma w sobie te przepowiednie, że złota era ludzkości ma teraz nadejść. Więc postanowiłem jakoś się przyczynić do tego i zacząłem systematycznie długie sesje Gayatri robić dla pokoju na świecie, dla złotej ery ludzkości, dla Satya-yugi. I efekt tego był taki, że bardzo szybko to Gayatri się pogłębiło i odsłoniło swoje nowe, niesamowite, głębokie oblicze. I tym postanowiłem się podzielić. Sam fakt, że mogę dojść w Gayatri do jakiegoś wysokiego poziomu, nie oznacza, że da się łatwo to opisać. I tu przyszedł pomysł najpierw po prostu ponumerowania sobie kolejnych uwag, kolejnych lekcji na poszczególnym poziomie tego Gayatri. Przyjrzenie się mojemu własnemu procesowi, który przechodzę przez tą medytację Gayatri, przez tę kontemplację, rozwój Gayatri, który mnie w zasadzie prowadzi, i zapisanie sobie tego. I zrobiłem setki, można powiedzieć, krótkich notatek podczas Gayatri, odkąd pomyślałem, że będzie to dobra idea, aby się tym podzielić. No i zacząłem te notatki porządkować. Jest to wielkie ułatwienie, kiedy zrobi się pewne Stopnie. Podzieli się to na pewien program wgłębiania się w Gayatri, ponieważ jeżeli ja doświadczam jakiś stan Gayatri, ja muszę wiedzieć, co mnie do tego doprowadziło. Jaki stan umysłu, jakie zrozumienie, jaka transformacja wewnętrzna pozwoliła mi to doświadczyć. Bo można płytko sobie Gayatri śpiewać przez całe życie i w zasadzie osiągnąć tylko tyle, ile się aspirowało. Ale jeżeli rozumie się, że jest o wiele więcej poziomów doświadczenia Gayatri, o wiele głębiej Gayatri potrafi przetransformować, czy jakakolwiek medytacja, czy system medytacji, wtedy człowiek aspiruje do tego. I to jest właśnie ważny punkt. Póki tego nie widzi, nawet nie wie, do czego może aspirować. Mówi się o jakichś efektach i ktoś mówi, a może przypadkowo wpadnę na ten efekt, a może on mi się też przydarzy. Nie wie, że to jest praca, że to jest praca, która transformuje twoje wnętrze i dzięki temu możesz wyjść na wyższy poziom energetycznej świadomości. W jakiś sposób technika istnieje, która pozwala opanować umysł. Jak to wszystko działa? I dlatego postanowiłem to podzielić na stopnie. Od najniższego stopnia informacyjnego, takiego podstawowego, czyli szary, nazywałem to kolorem szarym, to jest stopień startowy. Potem będzie czerwony, pomarańczowy, który będzie kolejną transformacją energetyczną. Żółty będzie dotyczyło poziomu umysłu, transformacji umysłu, zrozumienia, głębszego zrozumienia Gayatri, głębszego poziomu znaczenia Gayatri. Zielony na poziomie serca, jak i niebieski na poziomie intelektu, fioletowy ducha, kryształowy to będzie transformacja ducha, oczyszczenie, czyli nazwałem to, a właściwie ta nazwa została mi podpowiedziana podczas medytacji, ponieważ ofiaruję Bhagawanowi Sri Sathya Sai Babie tej Gayatri, on mnie prowadzi poprzez to, czyli tak zwany poziom satwiczny. Srebrny Ananda, biały to jest Suddhasattva i złoty Prajnana. Każdy z tych kolorów będzie miał ileś lekcji, które pomagają w transformacji do tego poziomu, otwarcia się na ten poziom. Te lekcje, które ja zauważyłem, które ja notowałem, tak jak mówię, setki notatek zrobiłem, co zakłóca trochę moje Gayatri i przerywa je, ale mimo to dzięki łasce Bhagavana to wszystko idzie jakoś naprzód, jakoś się porządkuje i wyłania się cały program.
Każdy kolor będzie zakończony bramą. Bramą w tym kolorze. Na przykład do tej pory rozmawialiśmy o kolorze szarym, który dotyczył postawy ciała, czyli jak siedzieć, jak rozluźniać się, jak gimnastykę wykonywać, czy jak używać japamali, jak odliczać sesje, długie sesje, jaka jest budowa. No i nauka podstaw typu słowa, nauczenie się wymowy, zrozumienia całości Gayatri, te najbardziej bezpośrednie tłumaczenie. Na kolorze żółtym to doświadczymy tego na o wiele głębszym poziomie, co znaczy Gayatri, co będzie miało bardzo duży wpływ transformujący do jeszcze wyższych poziomów. W tym systemie kolorów każdy kolor będzie nie tylko podzielony na poszczególne lekcje, które mogę później ewentualnie dodawać, czy dopracowywać, bo nie mówię, że ten program jest w finalnej postaci, może się jeszcze wiele zmienić, mogę dopracowywać te lekcje, mogę dodawać, może przesuwać, ale każdy kolor będzie zakończony bramą. Bramą w tym kolorze jakiegoś szlachetnego kamienia. Na przykład teraz omawialiśmy kolor szary, więc zakończymy go bramą hematytową. To jest szary minerał. Ta brama, jak każda inna brama w każdym kolorze, będzie kończyła, zamykała wykład tego koloru i będzie swoistym checkpointem, czy osiągnęliśmy jakość tego koloru. Jest to pomocne w jakim sensie, że z jednej strony nie jesteśmy ograniczeni do studiowania każdego z wyższych kolorów, zwłaszcza to dotyczy osób, które już w jakiś sposób są zaawansowane na drodze duchowej, na drodze medytacji i tego, czy Gayatri nawet. Więc jeśli chodzi o lekcje zawarte w każdym kolorze, może dużo szybciej przejść. Jednakże taki checkpoint, takie sprawdzenie, czy osiągnąłem jakość tych kolorów, jest bardzo pomocne, żeby zbyt pochopnie nie przeskoczyć tych lekcji, ponieważ można pójść w lekcjach dużo dalej, można poznać je dużo dalej, a nawet praktykować, ale nie znaczy się, że osiągnęło się ich jakość. I znowuż tu przyjdzie mi z pomocą ścianka wspinaczkowa. Trochę się wspinam. Nie jestem zbyt dobry, ale to dla zdrowia jest, tak jak wcześniej wspominałem, jest bardzo dobre. Każda z tras wspinaczkowych jest podzielona na stopnie trudności. Jest aż 17, a nawet wliczając najłatwiejsze stopnie, czyli V0 i VB, czyli V0, VB po polsku, to jest 19 stopni. I ona jest otwarta, jeszcze może iść dalej.
Czyli najwyższa jest V17, ale to jest dla samej elity wspinaczkowej. Czy ja pojadę na skałkę, kamyk, kamol wielki, wspinać się V17? Na pewno nie pojadę na to, ponieważ mój poziom wspinaczkowy jest, no właśnie, jaki jest? I tu teraz pojawiają się dwa numery. Pierwszy numer to jest to, co jestem w stanie zrobić. Jestem w stanie zrobić V4. Pojadę na gym, jak się bardzo przyłożę, spędzę dzień, może kilka sesji, może kilka tygodni. Zrobię w końcu V4. Kto wie, czy nie mogę się szarpnąć na jakiś V5, ale V4 to wiem, że w końcu zrobię. A jaka trasa jest perfekcyjnie przeze mnie opanowana? Jaki poziom jest opanowany? Tak zwany flash level, czyli poziom, w którym bez żadnego zmagania się za pierwszym razem zrobię, może za drugim razem. To jest V2, to jest V2. Tak więc jakkolwiek jestem w stanie praktykować na wyższych poziomach, to wiem, że opanowałem bardzo dobrze do V2, choć praktykuję do V4. Podobnie jest idea z kolorami i bramami. Kolor to jest to, co mogę sobie praktykować, kiedy tylko zechcę, kiedy jestem zainspirowany przez grupę, kiedy powiedzmy przez kogoś pouczony w jakiś sposób, mogę sobie praktykować te kolory. Ale poziom, który naprawdę opanowałem, określa przejście przez określoną bramę, czyli tak zwany checkpoint jakości. Co się powinno osiągnąć, studiując ten kolor? Nie mówię, że w tym kolorze zawsze będzie 100% lekcji, które być powinno. Ja to zrobiłem wedle siebie, ale bardzo wiele osób może mieć dodatkowe sugestie w związku z trudnościami, które same będzie musiało przejść. Tak więc to jest taki szkic, zarys programu Gayatri, studiowania Gayatri. I do zobaczenia. Sai Ram.